No. Zabij oko. Moi drodzy, dzisiaj temat streama taki dosyć niecodzienny. Powiem wam, że taki dosyć niecodzienny też, zważywszy na to, że tak naprawdę od paru tak naprawdę maj, który był w tym roku, wcale taki znowu za ciepły nie był. Zauważyliście? Zauważyliście to, że w momencie, w który właśnie w tym roku ta pora, w zasadzie to wiosenna czy letnia, nieważne, w każdym razie wiadomo, że zarówno maj, jak i ten pierwszy kawałek czerwca jest, moi drodzy, strasznie dziwny, bardzo chłodny. Czego tak naprawdę nie jestem w stanie, czego tak naprawdę nie jestem w stanie w ogóle zrozumieć, z czego się to bierze. Bo spójrzmy na to tak. Jak ja byłem dzieckiem, to nawet zima była inna. Wiecie jaka? Taka, że w ogóle była. Taka, że w ogóle była. Taka, że człowiek wręcz było tak zimno, przynajmniej jak ja byłem dzieckiem i właśnie w tamtym okresie porze zimowej było tak zimno, że człowiek nie chciał, a musiał nosić kalesony. I to wtedy, moi drodzy, była zima. Człowiek wtedy wiedział, człowiek, znaczy wtedy byłem dzieckiem, tak? Wtedy wiedziałem chociaż, że jestem w stanie sobie zrobić ślizgawkę na dworze.
I też, moi drodzy, też, moi drodzy, też wiosna była inna. Przecież, moi drodzy, w marcu już w dzień wtedy, kiedy była Wielka Sobota, kiedy szło się ze świeconką, to szło się w krótkich spodenkach. Pamiętam takie czasy. No bo w pierwszy dzień wiosny było tak gorąco, że człowiek... Pierwszy dzień wiosny było tak gorąco, że człowiek w ogóle, moi drodzy, wręcz się opalał. A teraz to co to za w ogóle za wiosna była? Co to w ogóle za wiosna była? To w ogóle było tyle, co nic. Tyle, co nic. Pogoda robi się dziwna. Pogoda robi się dziwna, tak? I w ogóle jeszcze te przeskoki tych temperatur. Rano ostatnio, czyli stosunkowo niedawno, było, moi drodzy, rano, bodajże chyba 8-9 stopni, coś takiego. Było zimno. A po południu nagle był gwałtowny przeskok na prawie 20 stopni. I powiedzcie mi, moi drodzy, jak tutaj w ogóle się nie przeziębiać? Jak tu w ogóle, moi drodzy, nie chorować? Przecież to tak się nie da. I to jest, moi drodzy, też coś, czego nie za bardzo rozumiem. Wtedy za dzieciaka przynajmniej mi się wydawało, że ogólnie atmosfera, pogoda jest dosyć przewidywalna. Wtedy, moi drodzy, tak, bo to było przewidywalne. Tylko to, co teraz się robi, to już jest jakieś dziwne dla mnie. No bo, moi drodzy, co? Teraz na przykład jest czerwiec. Usłyszałem ostatnio, jak byłem w sklepie od kasjerki, że najpierw otworzyli baseny, bo już jest sezon na baseny, kiedy się na baseny chodzi, później zamknęli, dlatego że jest zimno, dlatego że jest chłodniej niż zwykle, może tak. To jest chyba dowód tego, że mam rację, że jednak ta pogoda jest dziwna, że jest to już poniekąd jakaś anomalia. Tak przynajmniej mi się wydaje. Ale Moi drodzy, ale pytanie bardziej, no, pytanie, czy ja w ogóle to mogę nazwać pytaniem? Bo moi drodzy, właśnie teraz, jak przypomnę sobie cały poprzedni rok, to powiem wam szczerze, pogoda się zmieniła w porównaniu do tego, co było, jak miałem te 5-10 lat. Jeśli ktoś mi teraz powie, że zmienia się klimat, to chyba wyjdę z siebie. <laughs> Naprawdę, moi drodzy, wyjdę z siebie. Bo tak naprawdę, moi drodzy, działalność człowieka jest na wielu obszarach. I teraz nie wiadomo, który obszar działalności człowieka może wpływać na klimat. Która działalność? Nie wiem, to, że za dużo z kamieniołomów wydobywamy, kamieni, to, że wypuszczamy do atmosfery gazy cieplarniane, to na przykład, że budujemy coraz więcej budynków kosztem flory roślinnej. Wiecie, to jest wszystko, jak to się mówi, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, ale prawda jest taka, że trzeba było się zastanowić najpierw nad tym, który obszar działalności człowieka ma na to wpływ. Na to, że teraz tak dziwnie pogoda się zmienia. Tylko że z racji tego, że ja, moi drodzy, nie zajmuję się tymi tematami, bo po prostu nie mam do tego predyspozycji, ani kwalifikacji, ani niczego. Fakt jest taki, że pogoda właśnie się dziwnie się zachowuje, tak? O czym mówię? O tym, że pogoda, o tym, że pogoda teraz jest inna niż to, co było kiedyś, niż to, co było te 20 lat temu. Tomek. No dokładnie, pogoda ma wiele czynników, dlatego też powiedziałem, że nie wiem, który z czynników, które, e, które, która działalność człowieka może to powodować.
Jeśli założymy, że powoduje. I ogólnie wam powiem, że szczerze mówiąc, jak ja byłem dzieckiem, to nie spodziewałem się tego, że dożyję czasów, w których grudzień będzie bez śniegu. Nie spodziewałem się tego. A tu proszę. A tu proszę. Wiesz co, Tomasz Wójtowicz? Wydaje mi się, że widziałem. Tak mi się wydaje. Coś, wiesz co, Paweł i Marta Łowcy Burz, coś kojarzę. Kojarzę coś. Kojarzę coś. I wiecie, moi drodzy, ja na przykład osobiście lubię, jak jest ciepło, tak? Ale musi jakaś równowaga panować. Żeby na przykład takiej suszy nie było, to w zimę musi napadać dużo śniegu. Musi napadać dużo śniegu. Z czego na przykład bierze się woda w studni? Z tego, przykładowo woda w studni, tak? Z czego się bierze? No, logika podpowiada, że z tego, że w porze zimowej pada dużo śniegu, potem ten śnieg topnieje, wsiąka w tą glebę, w tą ziemię i dzięki temu budować studnie w tych wód gruntowych i dzięki temu właśnie ze studni ma się wodę, tak? Tylko w zimę musi być dużo śniegu. A teraz co się dzieje? Teraz praktycznie nie ma śniegu w właściwej porze zimowej, czyli przykładowo od grudnia tam do chyba stycznia czy lutego, już nie pamiętam. I powiem wam szczerze, i wiecie, i później ludzie się dziwią, że jest susza. Tylko teraz pytanie, który czynnik na to wpływa, że teraz tego śniegu nie ma. Nie wiem, co się, nie wiem, nie wiem, co się stało, czy, nie wiem, co się stało, czy zmniejszyła ilość wody na naszej planecie, czy o co chodzi? Bo naprawdę ja, wiecie, ja może lubię kraje śródziemnomorskie typu Egipt, Grecja i tak dalej, ale wolałbym, by u nas w Polsce nie było żadnego pustkowia, pustyni i tak dalej. Jednak wolałbym, żeby pozostało to, co jest. Bo może być trudno tu żyć. Tak przynajmniej mi się wydaje, że może być trudno tu żyć.
I tak właśnie to tak jest. Na przykład aktualnie, na moment streama, na moim dworze niby świeci słońce, ale na razie poczekajcie. O nie, chyba że sprawdzę tutaj. Poczekajcie chwilę, moi drodzy. Tutaj sobie na laptopie sobie odpalę. E, jaka jest temperatura? No właśnie, jest 19 stopni. Jest 19 stopni, więc w zasadzie jest ciepło. Tak, ale na przykład nie wiadomo, jak będzie jutro rano. Oczywiście czasem padać deszcz też musi, bo z racji tego, że teraz ta ziemia taka bardziej sucha, to też deszcz, to też ta woda, ten deszcz się przydaje. A powiem ci, Tomasz Wójtowicz, w życiu bym nie wziął taką robotę jak łowca burz. Ja powiem ci szczerze, ja może lubię oglądać burzę przez okno, ale mieć bezpośredni kontakt, to wydaje mi się, żebym stchórzył po prostu, stchórzyłbym po prostu, tak? Owszem, lubię burze z piorunami, tak? Ale coś mi się wydaje, że nie mam na tyle jaj, żeby się tym zajmować. To mógłbym się czuć wtedy, jakby był łowcą tornad. Tak jak czasem w Ameryce są. Był chyba kiedyś taki program Łowca Tornad, coś takiego, już nie pamiętam. Ale faktem jest taki, że naprawdę pogoda ogólnie w Polsce od 20 lat trochę się zmieniła, przynajmniej ja tak to obserwuję. Ja tak to, moi drodzy, burze, piękna rzecz, piękna sprawa, adrenalinę można fotografować też. Red Time, łowca tornad. O właśnie, dobrze, że przypomniałeś mi tytuł, Tomasz Wójtowicz. Tak, też oglądałem ten program. Fotografować. W sumie masz rację, tak? Tylko że niestety to trzeba sfotografować w odpowiednim momencie, żeby były te błyskawice widać, tak? Te lecące po niebie. I to jest wtedy najciekawsze zdjęcie. Ma live na YouTubie. A to wydaje mi się, że sobie wejdę. Sobie oczywiście. Red Timer od Piroda. Jezu, aż tyle? O matko, jestem ciekaw, czy w ogóle będę miał czas, by aż tyle obejrzeć. No ale spróbuję, no, co mi szkodzi.
Słuchajcie, jak najprościej poznać, co się dzieje, co się dzieje wewnątrz burzy, więc i wewnątrz tornada. Trzeba tam się po prostu znaleźć. To chyba nie jest tajemnicą Poliszynela. Jakkolwiek. Wiesz co, Tomasz Wójtowicz? Wydaje mi się, że później wejdę na jego kanał. I tak to właśnie będzie. Dzisiaj oczywiście Tomasz live będzie krótki, bo ja już też jestem zmęczony, mam dość. A też zacząłem robić live'y w środku tygodnia o czymkolwiek, a nie tylko live, kośnik, przykładowo sobota albo piątek, kośnik i coś tam jeszcze, i rozmowa. No i tak. I tak to, moi drodzy, się odbywa. Więc, moi drodzy, fakt faktem, że nam pogoda się zmienia wręcz nie do poznania, a Stodowie lubisz? Czekaj, Stodobia? Wstyd się przyznać, ale chyba nie znam. Czy chciałeś napisać astronomię? Bo jeżeli chciałeś, Tomasz, napisać astronomię, to tak, lubię astronomię. Srebrzyste. A jak zorza po sterlinki, obłoki srebrzyste. No takie rzeczy też lubię, nie mówię, że nie. Astronomię, no tak, właśnie, astronomię. Tak, lubię astronomię. Lubię. Ale ostatnimi czasy bardzo często takie nowinki mi przepadają. Ostatnio było w zeszłym roku, albo teraz jakoś niedawno, zaćmienie księżyca. Znaczy, tfu, co ja plotę. Zaćmienie słońca, Chryste. Zaćmienie słońca któregoś dnia niedawno było gdzieś tam w Polsce, w Warszawie widać, że można było go dostrzec, ale niestety z racji tego, że prowadzę taki tryb życia, jaki prowadzę, to niestety przegapiłem. Ale to chyba tylko częściowo z tego, co wiem.
I tak. Chociaż w sumie powiem ci, Tomasz, kiedyś był taki program na temat pogody, bo jak już mówimy o pogodzie, kiedyś był taki program na temat pogody na innych planetach. Na takim na przykład Jowiszu, gdzie burza o czerwonej barwie od kilkuset lat wieje. A ogólnie na Jowiszu chmury ustawiają się w prostej linii ze względu na jego ruch obrotowy, dosyć spory. I powiem szczerze, to był ciekawy program, tylko nie pamiętam, jak on się nazywał, czy faktycznie, czy nazywał się, nie pamiętam, jak nazywał się ten program właśnie o pogodzie na innych planetach. W sumie nie pamiętam, ale to było dosyć dawno, powiem wam szczerze. No i tak. I wiecie, to na przykład właśnie te burze, tak, o na przykład jak ten, na jednej z planet Jowisza Io, wulkany na przykład są, ze względu na to, że Jowisz powoduje tarcie Księżyca Io i dlatego tam jest, może być płynna skorupa. To są głównie takie ciekawe tematy, które się ten... Bardzo ciekawe tematy do oglądania, jeśli chodzi o burz, jeśli chodzi o pogodę na innych planetach. No, cóż dalej mogę powiedzieć? Sobie tak trochę już można powiedzieć, że wyczerpałem temat. Już chyba zaraz będę kończyć. Czy to widać? Nie, nie widać. Dlatego może ci nie widać na kamerze, ale znaczy mnie oko mnie swędzi alergicznie zresztą. W sumie to już możemy kończyć. To już w sumie możemy kończyć, moi drodzy, tego pięknego live'a. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Pa.